W poprzednim od... Stop! Stop! To jeszcze nie dziś. Panowie i panie, dobrze wiem, na co czekacie. Czekacie na grande finale u mnie na kanale, jeżeli chodzi o wiedźmiński produkt wiedźminopodobny. Potrzebuję jednak jeszcze chwilki, chwiluni, żeby dopracować go, a uwierzcie mi, warto będzie jeszcze poczekać tę dosłownie chwilę. Pozwólcie, że zapowiem od razu, że premiera wielkiego finału w niedzielę. Także najpierw emocje na wyborach, a potem emocje u Drwala, albo w odwrotnej kolejności. Oczywiście, aby nie przegapić mojego materiału w niedzielnym wyborczym szale, polecam zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie ma. Dzisiaj jednak nie zostawię was bynajmniej na lodzie, bo mamy równie ciekawy temat, który sprawia, że ten piątek trzynastego nie jest dniem nieszczęśliwym. Pozwólcie, że na dzień dobry przeczytam kilka nagłówków. Wiedźmin się kończy. Piąty sezon serialu rzeczywiście ma być ostatni. To może być już koniec Wiedźmina Netflixa. Ostatni sezon serialu coraz bliżej. Wiedźmin zbliża się do końca, twórcy wracają do pracy nad czwartym sezonem, a potem ma być już tylko finał. To już prawie koniec Wiedźmina. Serial niebawem się zakończy. To koniec Wiedźmina na Netflixie. Nowe doniesienia z zakulis produkcji. Skomentuję to krótko, używając słów klasyka.
I bardzo kurwa dobrze.
Dzień dobry, dzień dobry, tradycyjnie z tej strony Drwal. Panie i panowie, budzimy się z letargu, wracamy rozruszać tą YouTube'ową maszynę. Mamy praktyczne potwierdzenie, że projekt zwany Wiedźminem by Netflix, czy też, jak ja wolę to nazywać, Netflixowym produktem wiedźminopodobnym, mamy potwierdzenie, że serial dobiega końca, bo czekają nas już tylko dwa sezony, albo aż dwa kolejne sezony. Informację tę podał serwis Redanian Intelligence i gwoli przypomnienia jest to najbardziej pewne źródło informacji, jeżeli chodzi o wszystko, co było związane z tym serialem. Do tej pory praktycznie wszystko, co podawali, się sprawdziło, mogę więc śmiało przypuszczać, że ten news, ta ploteczka jest tak naprawdę pewniakiem. Wiedźmin by Netflix doczeka się więc jedynie dwóch kolejnych sezonów i zakończy się na sezonie numer pięć. Będzie to już ostatnie, co Netflix będzie miał do powiedzenia w tej kwestii i kto wie, może w końcu będzie szansa na to, że tą markę kupi ktoś, kto się zna na robocie i zrobi kiedyś dobry serial bądź film w naszym kochanym wiedźmińskim uniwersum. Od razu was proszę właśnie o komentarz w tym temacie. Jak wy na to patrzycie? Czy to dobrze, że już tylko dwa sezony? Czy kurka wodna jeszcze aż dwa sezony? A co jeśli wam powiem, że pani showrunnerka gotowa była robić nawet dwadzieścia sezonów? Nie no, poważnie.
Tym i wieloma innymi rzeczami w dzisiejszym materiale się zajmiemy. Co takiego się stało, że tak nagle kończą tego seriala? Czy jeszcze jakiekolwiek plany odnośnie Wiedźmina ma Netflix? I jak to, co właśnie teraz nam podano na tacy, bardzo ładnie weryfikuje niegdysiejsze obietnice pani showrunner. Zapraszam więc was dzisiaj do tych i innych wiadomości. Zanim jednak osłodzimy sobie ten piątek trzynastego tymi jakże pozytywnymi informacjami, pozwólcie, że przekażę wam równie pozytywne informacje od sponsora tego odcinka. Mowa oczywiście o trwających właśnie Intel Gamer Days. Tak jest, najlepsza okazja, by zaopatrzyć się w świetny sprzęt po jeszcze lepszej cenie, właśnie wróciła. W trakcie trwania Intel Gamer Days możecie bowiem załapać się na specjalne oferty na zakup urządzeń z procesorami Intel Core. Laptopy, pecety, zestawy, podzespoły, procesory, karty graficzne. Jeżeli coś napędza niebieska moc Intela, teraz macie to w specjalnej promocji. O proszę, cacuszka, które widziałem na P G A, też były z Intelem w środku. Co więcej, z okazji Intel Gamer Days do wielu z ofert dostaniecie specjalny prezent. W postaci kodu na nie jedną, lecz dwie nowe gry. Survivalowego R P G w niezwykle ciekawym settingu fantasy Nightingale oraz nowy tytuł dla prawdziwych kotów, czyli Assassin's Creed Mirage. Sprawdźcie oferty dostępne z okazji Intel Gamer Days w linku w opisie tego filmu. I jeżeli coś wam wpadnie w oko, to nie zastanawiajcie się długo, bo promocja trwa jedynie do piętnastego października włącznie. Polecam, pozdrawiam, zostawiam szczegóły w linku w opisie tego filmu i dziękuję za wysłuchanie bloku sponsorskiego. A teraz wróćmy do materiału. Proszę bardzo, Redanian Intelligence. My sobie jednak sięgniemy do jednego z tłumaczeń, których jest przecież już całkiem, całkiem sporo w internetach. Wiedźmin się kończy. Piąty sezon serialu rzeczywiście ma być ostatni. I teraz, uwaga, na wstępie pozwolę sobie dodać, że to, że ma być pięć sezonów, o tym wiedzieliśmy już w momencie angażu Liama Hemswortha na miejsce Henry'ego Cavilla. Gdy Henry odszedł z obsady i przyjęto właśnie Liama, już wtedy wiadomo było, że podpisał on kontrakt na dwa sezony. W związku z tym było oczywiste, że zobaczymy, chcąc nie chcąc, jeszcze dwa sezony tego dzieła. Jak widać, dzieło na tych dwóch sezonach się zakończy. I jak czytamy dalej, moi drodzy, prace nad czwartym sezonem zostały wstrzymane z, z powodu właśnie strajku tam scenarzystów oraz aktorów. Teraz jednak twórcy będą mogli zająć się dopracowywaniem skryptów. <laughs> Żeby coś dopracować, to to musi być najpierw dobre. Także tutaj błąd rzeczowy, że tak powiem. No ale no, lećmy dalej. Po krótkiej przerwie ekipa od razu zacznie pracę nad realizacją piątej odsłony, a ta, jak się okazuje, ma być ostatnią. I takie informacje też dostawaliśmy już wcześniej, że czwarty i piąty sezon mają być kręcone właściwie cięgiem, tak? Kręcą jeden i od razu drugi, tak? Po prostu później dzielą sobie na pół to, co nakręcili. O tym już słyszeliśmy wcześniej, to też wskazywało już wcześniej na duży pośpiech i mały budżet, który przeznaczono na te dwa sezony i jak widzimy, no nie bez powodu. Jak czytamy, rozpoczęcie zdjęć przesunięto na pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego czwartego. Strajki jednak bo nie zmieniły decyzji o nakręceniu obu sezonów jednego po drugim. Ma to większy sens, jeżeli pogłoski, o których pisze właśnie Redanian Intelligence, są prawdziwe. Jak było tamże napisane, w ostatnim czasie dotarły do nich właśnie doniesienia, wedle których piąty sezon to finał tegoż serialu. Oznaczałoby to, że dwa nadchodzące sezony oprą się na, uwaga, trzech powieściach Sapkowskiego. Chrzest Ognia, Wieża Jaskółki oraz Pani Jeziora. No tak, to są te tomy, których jeszcze nie, nie pokazano w żaden sposób w serialu. Mówię tak, jakby pokazano poprzednie, prawda? Hmm. Jednakże tak, prawda jest taka, że zostały im dwa sezony i trzy tomy, więc trochę tutaj średnio to się kalkuluje, czyż nie? Jak czytamy, pierwsze odcinki z Liamem Hemsworthem jako Geraltem powinny trafić na Netflixa dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zaś finał to byłby dwa tysiące dwudziesty szósty. Wygląda więc na to, że uniwersum Wiedźmina zmier- zmierza do zamknięcia. Warto pamiętać jednak, że w produkcji są jeszcze dwa inne tytuły związane z tymże serialem, czyli spin-off o szczurach, na który wszyscy bardzo czekamy oczywiście, oraz anime Wiedźmin Syreny z Głębin, autorstwa studia Mir, który ma być adaptacją opowiadania Trochę Poświęcenia. To było bardzo dobre opowiadanie akurat. Jeżeli serial anime utrzyma, powiedzmy sobie, poziom tego poprzedniego animowanego serialu, to nie będzie aż tak tragicznie z tym. Ale moi drodzy, pomówmy sobie o samym głównym serialu. Jak dobrze widzicie, mamy tutaj właśnie trzy tomy do nadrobienia. Dwa sezony, w których te trzy tomy powinny zostać nadrobione, a ja pozwolę sobie spytać, w jakim stopniu do tej pory poprzednie tomy zostały wzięte na warsztat. Ile z poprzednich tomów pojawiło się w serialu, jeżeli chodzi o adaptowanie? Jeżeli chodzi o pierwszy sezon, może to była jakaś połowa opowiadań, które tak naprawdę powinny się tam znaleźć. Jeżeli chodzi zaś o drugi sezon, to przypominam, że jeden z fanów na Reddicie obliczył, że w drugim sezonie było zaledwie trzy procent tego, co znajdowało się w tomie Krew Elfów. <laughs> Można więc śmiało stwierdzić, że w sumie do zaadaptowania zostało im nie trzy, lecz cztery tomy w takim <laughs> wypadku. W trzecim sezonie już ta proporcja była lepsza, ale jak dobrze widzicie po moich recenzjach i nie tylko zresztą moich, nie za bardzo to i tak wyszło. I teraz pozwolę sobie tą oto informację zestawić ze śmiałymi zapowiedziami z przeszłości, moi drodzy. Bo jak dobrze wiecie, w internecie nic nie ginie. Wiedźmin od Netflix może otrzymać nawet siedem sezonów. Twórcy przygotowali historię na lata. <laughs> Artykuł z dwa tysiące dziewiętnastego roku, tuż przed premierą pierwszego sezonu. Netflix dopiero podał datę premiery pierwszych odcinków, ale możemy mieć pewność, że to dopiero początek. Twórcy rozpisali już historię na siedem sezonów, które mają debiutować w kolejnych latach. Wiedźmin może stać się jedną z najważniejszych produkcji platformy Netflix. Już wcześniej pojawiły się plotki, według których aktorzy podpisali umowy na trzy opowieści, ale teraz sytuację wyjaśniła pani showrunnerka, pani Lauren Smith, Pani Lauren Schmidt-Hissrich przygotowała bowiem wydarzenia na siedem sezonów. I ja sprawdzałem ten cytat w wersji oryginalnej, on jest właściwie identyczny. Rozplanowałam historię na siedem sezonów. Teraz chodzi tylko o to, jak ułożysz fabułę, by przyciągnąć widzów na lata. Najgorszą rzeczą, jaką moglibyśmy zrobić, to włożyć całą naszą energię tylko w pierwszy sezon i nie myśleć o tym, jak możemy rozwinąć te postacie. Stop. Pozwolę na wstępie sobie zauważyć, że tego typu artykułów było dużo więcej, bo wszyscy wtedy się rozpisywali o tym, że będzie siedem sezonów Wiedźmina naszego, ho, naszego. Hmm. By Netflix. Ja się za to przyczepię oczywiście, no, mięsa, czyli tego, co mówiła pani showrunner. Ponieważ pani showrunner już wtedy pisała, że rozplanowała historię na siedem sezonów. Czy mieliście, patrząc na cały serial, jakiekolwiek wrażenie jakiegokolwiek planowania? Bo ja ni w cholerę. Żeby coś bowiem rozplanować, to trzeba to dobrze znać. A po serialu widać było, że twórcy nie tylko nie znają za bardzo materiału źródłowego, nie mówiąc już o zrozumieniu tegoż, ale także nie mają najmniejszego pomysłu, co z tym zrobić. Co zrobić i z książkami, i w ogóle z historią jako taką oraz z własnymi pomysłami, których mieli od groma i które były jakże marnej jakości. Nie było żadnego na to pomysłu. Widać było wręcz, że wiele rzeczy było robione w takim chaosie, że nawet chyba sami twórcy tego serialowego barachła w pewnym momencie nie wiedzieli, o co chodzi. Takie jest ogólne wrażenie i to nie tylko moje, jak widać, tylko co do tego ja pozwolę tutaj sobie przytoczyć jeszcze inną ciekawostkę, jaką znalazłem także z tamtego okresu, tak? Grudzień dwa tysiące dziewiętnasty rok. Hmm? Pytanie brzmiało, jak długo mógłby trwać serial Wiedźmin na Netflixie wedle pani showrunnerki? No i co pani showrunnerka nam tutaj pięknego wtedy naopowiadała? To zabawne, ponieważ w którymś wywiadzie powiedziałam, że mm, mogłam napisać siedem sezonów. I także tego dnia powiedziałam, że mogła, mogłabym napisać nawet dwadzieścia sezonów. twenty seasons! Jeżeli dano by mi taką możliwość. <laughs> Mogłabym pisać i pisać ten serial przez bardzo długi czas. Tak długo, jak ludzie byliby zainteresowani i tak długo, as long as the source material is there, tak długo, jak miałabym na to materiał źródłowy, z którego mogłabym budować. To są słowa pani showrunner, moi drodzy. To jest rok dwa tysiące dziewiętnasty. <laughs> Materiał źródłowy? Gdzie? <laughs> dwadzieścia sezonów. <laughs> Panowie i panie, nie wątpię, że pani showrunner musi mieć na pewno duże chody u Netflixa, skoro pozwolili jej i tak dotrwać do tych pięciu sezonów. I będę to powtarzać jak mantrę. Jedyną opcją, żeby jakkolwiek ten serial i w ogóle markę tą pod egidą Netflixa ratować, jest wyrzucenie tej kobiety na bruk. Ta pani nie nadaje się do tej roboty. Jeżeli ktoś źle robi swoją robotę, to się go zwalnia. Nie wątpię jednak, że pani showrunnerka, pani Hissrich, musiała mieć mocne chody u Netflixa, skoro pozwolono jej tak długo ciągnąć ten syf.
Więc dano jej każdą możliwość, każde opportunity, jakie pani potrzebowała. Co ciekawe, news, który już kiedyś omawiałem, mianowicie warunek, który Henry Cavill postawił właśnie twórcom serialu. Jak wtedy już wiedzieliśmy, gotów był grać Geralta właśnie przez planowane z góry siedem sezonów. Notabene siedem sezonów planowano, ponieważ siedem tomów książek. Jeden sezon na jeden tom. Co z tego wyszło, dobrze widzieliśmy. Jednakże plany były jakie były i Henry Cavill właśnie wedle tego planu postawił bardzo, bardzo prosty warunek. Stwierdził w wywiadzie dla Hollywood Reporter, co już omawiałem w innym materiale kiedyś, że gotów był wziąć udział w siedmiosezonowym planie pani Hissrich tak długo, jak będziemy opowiadać świetne historie z poszanowaniem pracy Sapkowskiego. To był jedyny warunek, jaki postawił Henry. Gdyby ten warunek został spełniony, moi drodzy, to jestem pewien, że zarówno Henry, jak i widzowie zostali przy, przy tym serialu nie na siedem, ale na siedemnaście sezonów nawet. Bo historii było naprawdę od groma, żeby przynajmniej właśnie te siedem sezonów zrobić i zrobić z tego hicior. Z racji jednak tego, że ja wredna menda jestem, to pozwólcie, że swoją siekierką tą jątrzącą się ranę jeszcze trochę pociukam, co? Jak bowiem czytamy już w artykule, który ukazał się po premierze drugiego sezonu, showrunnerka Wiedźmina wie, w którym momencie należy zakończyć serię. Czy powstaną kolejne spin-offy? Fiu, fiu, fiu. Jak widnieje w artykule w rozmowie z serwisem Collider, który jestem pewien, że tą rozmowę gdzieś kiedyś omawiałem, pani Hissrich wyjawiła, że ma już wyraźny zamysł na to, jak zakończyć streamingową opowieść Geralta. Zawsze zależało mi na tym, by wiedzieć, gdzie ta historia się kończy. Gdy zaczynasz pisać takie historie, nie wiedząc dokąd zmierzają, istnieje duża szansa, że się pogubisz. <laughs> I słuchajcie, ja tutaj się zgodzę z jednym. Pani showrunner się nie zgubiła, bo pani showrunner od początku nie wiedziała, dokąd zmierza. Nie możesz się zgubić, jeżeli nie wiesz, gdzie idziesz. No, <laughs> logika, tak? Geniusz! dwieście I Q! Przypomnijmy, że wcześniejsze sugestie streamera wskazywałem na to, że Wiedźmin może liczyć nawet sześć siedem sezonów. No jak widać, nie pykło za bardzo. I co pani showrunner mówiła jeszcze wtedy? Myślę sobie, że to, ile potrwa seria i czy powstaną kolejne spin-offy, jest bardzo interesującą kwestią. Interesującą, a nie ekscytującą? Ciekawa sprawa. Zawsze pani była so excited. <laughs> Zobaczmy. Tak bardzo dobrze wiem, jak zakończy się ta seria, kontynuowała Hissrich. Wiem, na którym sezonie się zakończy. Wiem, na czym dokładnie. To bardzo, bardzo ekscytujące. Bingo! Wygraliśmy talon. Jest so excited, proszę bardzo. <laughs> Standard. Śmiem wątpić, że pani showrunner sądziła, że zakończy się to na sezonie numer pięć. Pani showrunner żyła w swojej różowej banieczce przez ten cały czas, razem ze swoim kółkiem wzajemnej adoracji i zajmowali się co najwyżej wąchaniem własnych pierdów, niż tworzeniem dobrej historii i spojrzeniem na to, jak jest ona odbierana przez widownię.
Dlatego tym bardziej cieszy mnie fakt, że w końcu chyba ktoś przyszedł od Netflixa i powiedział: sprawdzam. Bardzo często to powtarzałem, że czekam na moment, gdy przyjdzie ktoś z włodarzy Netflixa, spojrzy na wyniki tego Wiedźmina. Dlaczego ten Wiedźmak tak słabo się ogląda? Czemu takie niskie oceny? Hissrich, co jest? I powie: sprawdzam. W tym momencie zaś wygląda to na to, że podpisali umowy na pięć sezonów z aktorami, z ludźmi, z ekipą, więc te pięć sezonów zrobią. Co jednakowoż uważam nie przeszkadzałoby im, aby pani Hissrich w końcu powiedzieć do widzenia, sayonara, ponieważ ewidentnie nie znajduje się ona w miejscu, gdzie powinna się znajdować. I co ciekawe, gdyby zwolnić tą panią w końcu i na jej miejsce postawić kogoś, kto zna się na swojej robocie, zna materiał źródłowy, umie zrobić dobry serial, dobrze przedstawić tę historię, to nawet te dwa kolejne sezony myślę, że dałoby się oglądać, bo z tego można by jeszcze coś wycisnąć. Nie mówię tu o tym, żeby była to adaptacja, ale coś można by z tego jeszcze wycisnąć. W tym momencie zaś nie ma na to najmniejszych szans. Póki ta pani oraz jej kółko wzajemnej adoracji jest u sterów tego projektu, jest on skazany na niepowodzenie. Nam zaś pozostanie patrzenie na powolną i bolesną agonię projektu zwanego Wiedźmin by Netflix. Panowie i panie, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie na ten temat. Czy te pięć sezonów to i tak za dużo? Czy może cieszycie się, że jedynie pięć sezonów? No bo w sumie im szybciej Netflix odłoży tego Wiedźmina na półkę i straci nim zainteresowanie, tym większa szansa, że może ktoś kiedyś kupi prawa i zajmie się tym porządnie. Komentarze należą do was. Ja przypominam o niedzielnym filmie. Kto jeszcze subskrypcji nie ma, warto subskrybować dzwoneczkiem, żeby tego nie przegapić. Także co mogę powiedzieć? W niedzielę do urn, a potem do nowego filmu u Drwala. Tradycyjnie dziękuję pięknie za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem. Drwal Rębajło.